Dzień dobry. Witamy serdecznie na kanale Lider Nieruchomości i Finanse Biura z ponad 24-letnim doświadczeniem w obrocie nieruchomościami oraz doradztwie finansowym. Dziś zapraszamy Cię do miejsca, które łączy w sobie spokój przyrody z wygodą życia, do Czarnówka, spokojnej, zielonej wsi położonej zaledwie 3,5 km od centrum Lęborka. Oferujemy tutaj trzy działki budowlane o łącznej powierzchni 5787 m2 z dostępem do stawu i w otulinie lasu. To przestrzeń, w której można odetchnąć głęboko, wsłuchać się w śpiew ptaków i stworzyć dom w miejscu, które naprawdę koi. Czarnówko to lokalizacja, która daje ogromne możliwości, tylko kilka minut do Lęborka, szybki wjazd na trasę ekspresową S6 i wygodny dojazd do Trójmiasta w kilkadziesiąt minut. Teren objęty jest miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego, co daje pełne bezpieczeństwo inwestycyjne. W Lider Nieruchomości i Finanse zadbamy nie tylko o wybór działki, ale także o finansowanie. Nasi eksperci porównają oferty wiodących banków w Polsce i dopasują tę najkorzystniejszą. Ty podejmujesz decyzję, my zajmujemy się resztą. Wypełnij formularz na stronie internetowej www.nieruchomości-lider.pl, zakładka Finansowanie nieruchomości. Masz nieruchomość na sprzedaż? Skorzystaj z naszego doświadczenia, największej bazy klientów i przemyślanych strategii marketingowych. Zgłoś swoją ofertę przez formularz kontaktowy na stronie www.nieruchomości-lider.pl, zakładka Oferuję nieruchomość. Nie znalazłeś tego, czego szukasz? Sprawdź inne działki na sprzedaż, link znajdziesz w opisie filmu. Zachęcamy do polubienia tego filmu, subskrypcji naszego kanału i kliknięcia dzwoneczka, żeby zawsze być na bieżąco z najnowszymi ofertami. Udostępnij film znajomym i pomóż nam dotrzeć do tych, którzy marzą o miejscu takim jak to. Zapraszamy do naszego biura. Lider Nieruchomości i Finanse. Kod 84-300 Lębork, ulica Staromiejska 40, lokal numer 2 obok Optyka Ciszewski, telefon kontaktowy 513 136 636, adres e-mail biuro@nieruchomości-lider.pl, strona internetowa www.nieruchomości-lider.pl. Dziękujemy za obejrzenie. Do usłyszenia i kto wie, być może do zobaczenia w Czarnówku.